Dzień dobry, nazywam się Patryk Treder, jestem dyrektorem działu naukowego OMNi-BiOTiC Polska. Czy płodność zaczyna się w jelitach? Coraz więcej badań naukowych i coraz więcej ośrodków medycznych właśnie od jelit zaczyna swoje wsparcie przy niepłodności. Bo trzeba tu rozgraniczyć bezpłodność, a niepłodność. Niepłodność jest to sytuacja, w której są trudności z zajściem w ciążę. Badania wskazują, że skład mikrobiologiczny pochwy ma szalenie duże znaczenie przy implantacji zarodka, czyli ten moment, kiedy komórka jajowa właściwie się stwarza, kiedy jest prawidłowo zapłodniona, ale jest problem z zagnieżdżeniem jej w ścianie macicy. Tutaj bardzo istotne są laktobakterie, nasze bakterie klas, kwasu mlekowego, które powinny być w dominacji. To dominacja właśnie laktobakterii jest kluczowa do skutecznej implantacji. Zostało to potwierdzone badaniami, gdzie kobiety planujące ciążę przez in vitro miały sześćdziesięcioprocentową skuteczność implantacji właśnie wtedy, kiedy dominacja laktobakterii była w ich drogach rodnych. Kiedy tej dominacji nie było, ta skuteczność implantacji była na poziomie dwudziestu trzech procent, ale żywe urodzenie już tylko na poziomie ośmiu procent. W grupie dla porównania, która miała dominację, sześćdziesięcioprocentowa skuteczność pozostawała do samego końca, czyli tym zarodkom, którym udało się zagnieździć, te kobiety żywo urodziły swoje potomstwo. To jest bardzo wyraźny kierunek dla wspierania właśnie płodności lub wyeliminowania czynnika, który sprzyja niemożności mienia dziecka. Więc moim zdaniem zaczyna się potomstwo w jelitach, dlatego, ponieważ rezerwuarem dla bakterii dróg rodnych i całego układu moczowo-płciowego jest właśnie układ pokarmowy. To stamtąd migrują bakterie każdego dnia drogą śluzową, to stamtąd przechodzą i te dobre bakterie, ale także te niekorzystne. Dlatego dbając o jelita <clears throat> możemy zapewnić sobie odpowiednie wsparcie w naszym własnym organizmie, aby mikrobiota układu moczowego była cały czas zasilana odpowiednimi bakteriami. Niepłodność, ona jest związana z, na przykład z przerostem Gardnerelli vaginalis. To jest bardzo ciekawa bakteria, ponieważ ona, kiedy jest w mniejszości, nie robi spustoszenia. Mało tego, męskie nasienie <laughs> posiada tę właśnie tą bakterię i jest ona tam obecna. I nie stanowi problemu, kiedy mamy dominację laktobakterii w, w mikrobiocie pochwy, ponieważ te bakterie wytwarzają niskie pH i Gardnerella, chociażby chciała, to nie da rady przejąć dominacji. W momencie, kiedy mamy zbyt mało bakterii wytwarzających niskie pH, no to Gardnerella zaczyna czuć się swobodniej, zaczyna się rozrastać. Kiedy wykracza ponad kilkunastoprocentową ilość populacyjną, to już zaczyna być dużym problemem dla płodności, ponieważ ona w pewien sposób wytwarza stan zapalny. A stan zapalny jest to substancja, w której organizm nie chce albo nie może implantować zarodka. To jest pierwsza rzecz. Ważnym aspektem jest pomieszanie, zbyt duża różnorodność w mikrobiocie pochwy. Takimi dwoma nie bardzo ważnymi bakteriami jest Streptococcus oraz Ureaplasma parvum. Jest, to te dwie bakterie są po, mocno powiązane z brakiem możliwości zajścia w ciążę całkowicie. Tak jak z Gardnerellą jeszcze się udaje zajść, natomiast z tymi dwoma jest to bardzo rzadkie zjawisko. I te dwa patogeny, one czasami potrafią występować bezobjawowo, czyli pacjentka nie ma problemu z nawracającymi infekcjami, a Gardnerella daje takie objawy, natomiast tutaj ureaplazma jest bezobjawowa często i nie ma możliwości zajścia w ciążę. To z tego właśnie wiążą się te problemy. Więc dbanie o środowisko mikrobioty pochwy, żeby ono było właściwie zakwaszone, to nie jest nasza rola, tylko jest to rola bakterii. Tutaj środki zakwaszające, które są stosowane w postaci globulek z kwasem mlekowym, wszystko jest bardzo korzystne, ale to jest cały czas dosta-, dosta-, da-, dawanie tylko i wyłącznie marchewki. Dajemy ryby, a nie wędkę. A właśnie dostarczając bakterie, to tak jakbyśmy dawali pracowników, którzy będą za nas wypracowywali to, co dla organizmu jest korzystne. Dlatego tak ważne jest dbanie o jelita, żeby cały czas był mm, dostawa tych dobrych bakterii do, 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 do właśnie do, do układu moczowo-płciowego. My mamy około dwóch kilogramów bakterii w naszych jelitach. dwa kilogramy czegoś, czego nie widać, to musi być naprawdę dużo. <laughs> Więc y, Z jednej strony rozmawiamy o przechodzeniu czegoś, czego nie widać, a z drugiej strony widzimy w badaniach, jest, jest to mm, sprawdzalne, że ten mikrobiom pochwy miesza się z mikrobiomem jelit. osiemdziesiąt procent bakterii jest spójnych y, ze sobą. Tutaj głównie y, laktobakterie są tymi bakteriami, które są wspólne dla obu układów. Dbając y, o właściwe mm, odżywianie naszych jelit, w naszych jelitach będzie panowało odpowiednie pH. Kiedy pH jest zbyt wysokie dla, w zależności od jakiego od odcinka przewodu pokarmowego, to bakterie niekorzystne mają możliwość rozrastania się. I dokładnie tak samo dzieje się w drogach rodnych. Kiedy pH pochwy jest powyżej cztery, cztery i pół, można powiedzieć cztery, cztery, cztery i pół, mniej więcej takie są te, te gór, ta górna granica, to bakterie, które zamieszkują jelita, nagle zaczynają mieć korzystne warunki do zamieszkiwania także właśnie dróg miejsc intymnych. I mimo że są to bakterie niepatologiczne w przewodzie pokarmowym, to jednak w, prze-, w układzie moczowym będą już zaburzały tą, tą harmonię i stwarzały warunki dla przerostu patogenów. Czyli jakby nie same bakterie jelitowe stworzą problem, ale bakterie jelitowe doprowadzą do korzystnych warunków dla przerostu bakterii patologicznych, akurat dla układu moczowego. Tutaj najczęściej Escherichia coli, Gardnerella vaginalis, ale także Candidy. I to nie tylko albicans tak rozpowszechniona, ale także glabrata. Zdarza się krusei, są streptokokusy. Wejście i do, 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 do dróg rodnych oraz pochwa powinny być zdominowane przez laktobakterie. Tam praktycznie powinno być naprawdę znikoma ilość różnych innych szczepów bakteryjnych. Im wyżej, tym bardziej kolorowo i jest to jak najbardziej fizjologiczne. Niemniej jednak <clears throat> wejście i dominacja laktobacillusów jest taką tarczą ochronną. Czyli jakby to, co tam się dzieje dalej, jest pilnowane przez wejście. I zauważono to w czasie ciąży. <clears throat> Kobieta ma różną dominację tych, różno, róż, jest różnorodna, jeśli chodzi o te laktobakterie. Najczęściej dominuje iners u zdrowej, młodej, nawet jakby starszej kobiety, nieciężarnej. Natomiast zauważono, że w trakcie ciąży zamiast Lactobacillus iners <clears throat> zaczyna dominować Crispatus. Crispatus okazuje się jest bardzo silną bakterią przeciwinfekcyjną. Ona bardzo dobrze radzi sobie z zagrożeniami, które mogą zaatakować właśnie tamtą okolicę.
I to jest wyjątkowe. <clears throat> Dlaczego tak się dzieje? Geniusz organizmu, kobiety, generalnie organizmu, właśnie na tym polega. W momencie ciąży, żeby ochronić właśnie zarodek, żeby od samego początku działać protekcyjnie na, na, na ten malutkie już stworzenie, wspomaga i wzmacnia tą barierę ochronną. Dzięki temu <clears throat> mniej zagrożeń może wtargnąć z zewnątrz i wywołać stan zapalny, ponieważ stan zapalny będzie równoznaczny z odrzuceniem tego zarodka, ponieważ na stanie zapalnym źle to się wszystko tam klei, mówiąc kolokwialnie. I na co warto zwrócić uwagę, że OMNi-BiOTiC Flora Plus zawiera ten właśnie szczep Crispatus, ponieważ jakby inspiracją do stworzenia tego rodzaju, tego symbiotyku, no właśnie były kobiety w ciąży, w pierwszym trymestrze, zdrowe kobiety w ciąży, które miały y, właśnie bardzo silną y, tą tarczę ochronną w postaci tych czterech szczepów bakteryjnych. Zostało to sprawdzone na dużej grupie kobiet, że ten, ta mieszanka bakteryjna jest bardzo skuteczna i jest fizjologicznie y, się wytwarza u zdrowych kobiet, które zachodzą w ciążę. Co można zrobić, żeby polepszyć swoją płodność? To jest bardzo ciekawe pytanie. Podejrzewam, może nie odwieczne, ale już wiele lat ludzie nad tym się zastanawiają. Wiemy coraz więcej. Właściwa suplementacja mikro i makroskładnikami. Na pewno poradzenie sobie z insulinoopornością. Tutaj modyfikacja diety i aktywność fizyczna jest kluczowo ważna, ponieważ aktywność fizyczna jest chyba jednym z najbardziej udokumentowanym czynnikiem poprawiającym płodność. Jakby zrzucenie masy ciała, związane też z tą aktywnością fizyczną, jest naj chyba prostszym sposobem, aby odzyskać płodność w momencie, kiedy są trudności. Ale takim brakującym puzzlem jest także mikrobiota jelit, a przede wszystkim mikrobiota pochwy. I tutaj y, mamy parę rzeczy do, do dodania. <clears throat> Nie zwracano na to uwagi przez y, wiele lat. Teraz współczynnik bez, y, bezdzietności albo y, niepłodności jest na poziomie dwudziestu procent u par y, starających się o dziecko. Jest to bardzo dużo. Statystyki niestety prawdopodobnie są zaniżone. Nawet patrząc po swoim podwórku, ja mam kilka y, par, które bezskutecznie jeszcze starają się o dziecko.
Więc poprawić płodność należy spojrzeć na to holistycznie, z każdej strony. Nie tylko i wyłącznie lekami, ale także uzupełnieniem niedoborów i tym zaniedbanym puzzlem, którym jest właściwy skład mikrobioty pochwy. Niewłaściwa bakteriologiczna, tak, tak powiem, taki płaszcz, który może znajdywać się w drogach rodnych, <clears throat> będzie utrudniał implantację zarodka, będzie sprzyjał odrzucaniu tego zarodka, a nawet będzie mógł doprowadzać do przedwczesnych urodzeń, czy też poronień. Są to rzeczy, które <clears throat> są obserwowane w klinikach leczenia niepłodności. Coraz szerzej, coraz bardziej holistycznie takie ośrodki zajmują się właśnie dbaniem o te szczegóły, a jest to na pewno szczegół, który, który warto zwrócić, na który warto zwrócić uwagę. Zwłaszcza, że przy okazji OMNi-BiOTiC Flora Plus, o którym dzisiaj rozmawiamy, mamy badania, gdzie ta płodność była poprawiana nawet ze względu na to, że zmniejszała i ryzyko, i przerost bakterii, które są rozpoznawane jako utrudniające zajście w ciążę. Mówimy o ureaplaz-, ureoplazmie parvum, mówimy o Gardnerelli vaginalis, a także o streptokokusach. Te szczepy bakteryjne są powiązane z utrudnieniem zajścia w ciążę oraz z przebiegiem, mają wpływ na, na przebieg y, też y, ciąży ciężarnej. Ja trochę się kręcę w kółko, no ale jakbym sobie coś tam wytniecie.
Ale fajnie. No, fajnie podsumowałaś to.
Chciałbym y, powiedzieć na pewno na temat profilaktyki. <clears throat> To może w dwóch słowach na temat profilaktyki.
Mhm.
Czy warto stosować probiotyk ginekologiczny profilaktycznie? Nie jestem kobietą, więc ciężej mi o tym mówić, ale mam żonę. <laughs> I dlatego chciałbym się podzielić z, z własnymi naszymi doświadczeniami. Jak najbardziej tak. P H, to, które jest korzystne dla mikrobioty pochwy, czyli od trzy przecinek osiem do cztery przecinek cztery, wzrasta w trakcie menstruacji. Jakby jest to okres, w którym to P H z różnych czynników, ale ze względu także na dużą obecność krwi, powoduje zwiększenie P H. To jest moment, w którym bakterie mają łatwiejszy dostęp i lepsze warunki, bakterie patologiczne, do rozrostu. Dlatego często właśnie w trakcie menstruacji kobiety y, łapią y, jakieś infekcje intymne. Warto y, zwrócić y, wtedy swoje, swoje kroki po ginekologiczny właśnie probiotyk doustny, ponieważ tu globulki mogą być problematyczne, a doustna suplementacja jest jak najbardziej naturalną suplementacją, ponieważ naturalnie tak kolonizuje się nasz organizm właśnie przez usta, wcale nie przez bezpośrednie docieranie do, do miejsc, które powinny być skolonizowane, oraz no, jest bezproblematyczny, nie, no tutaj nie zaburzamy w żaden sposób y, takiej higieny oraz y, warunków, y, które, które panują y, w drogach rodnych. Więc y, jak najbardziej y, w czasie menstruacji można y, stosować go, zwłaszcza u osób, które mają, kobiet, które mają tendencję y, właśnie do infekcji w tym czasie. Kolejną bardzo istotną y, sytuacją, bardzo ważną, to jest, są podróże, kiedy możemy się jakby zatrzymujemy się w różnych wątpliwych miejscach, czyli taka tarcza ochronna w trakcie podróży. Nawet nie myślę o podróżach do ciepłych krajów, tylko nawet po naszym kraju, kiedy podróżujemy, kiedy jesteśmy w różnych miejscach, to warto, jeżeli jesteśmy zdrowi, skorzystać, jeżeli jesteście zdrowi, skorzystać z takiej tarczy ochronnej, ponieważ często właśnie z takich wyjazdów, mam też dwie córeczki, więc znowu mam doświadczenia, wraca się z różnymi dolegliwościami właśnie z układu moczowo-płciowego. Więc taka profilaktyka jest jak najbardziej wskazana dla kobiet także, które są w okresie menopauzalnym. Zespół moczowo-płciowy, tak zwana suchość pochwy, to nic innego jak zmniejszenie bakterii, które wytwarzają odpowiedni śluz. I te bakterie, znowu wspomniana wcześniej nazwa lactobacillusy, to one wytwarzają ten śluz. Dzięki temu jest wszystko odpowiednio nawilżone i nie ma tego dyskomfortu, który wynika z suchości. I dostarczenie pracowników do miejsca, gdzie powinny być właśnie dziać się cały proceder, jest kluczowo ważne. Dlaczego trzeba dostarczyć? Dlaczego oni się tam, że tak powiem, sami nie namnażają? Dlatego, ponieważ spada estrogen. A estrogen, skracając tą historię, ale on daje pożywienie laktobakteriom. I kiedy tego pożywienia jest coraz mniej, to spada ilość tych laktobakterii, więc w związku z tym także spada ilość śluzu, spada ilość dominacji, dlatego warto się wspierać, aby zmniejszyć dolegliwości w tamtym okresie. Chciałbym y, przedstawić, dlaczego nasze OMNi-BiOTiCi y, i dlaczego OMNi-BiOTiC Flora Plus jest tak skuteczny i dlaczego warto po niego sięgnąć. Muszę wrócić mm, parę lat wstecz, a nawet kilkadziesiąt, bo trzydzieści dwa lata temu powstał Instytut Allergosan, który od samego początku zajmował się badaniami nad mikrobiomem jelitowym człowieka i jego wpływem na zdrowie i chorobę. W związku z jego rozwojem instytutu powstawały nowe dziedziny, w których widziano Kluczowe połączenie właśnie bakterii jelitowych i wpływu na zdrowie. I tak dotarto także do zdrowia kobiet właśnie i wpływu mikrobioty jelitowej na mikrobiom dróg moczowych i zdrowia, w związku z tym też zdrowia kobiet. Badania, które były wykonane w procesie przedklinicznym, czyli jeszcze zanim produkt powstał, skuteczność oceniana poszczególnych szczepów bakteryjnych, a później złożenie tego w kompleksowy produkt w postaci OMNi-BiOTiC Flora Plus zaowocował bardzo skutecznym produktem, który potwierdził swoje działanie w badaniach klinicznych i to w tym momencie już pięć badań z różnych dziedzin zostało przeprowadzone. Były to badania podwójnie randomizowane, które potwierdzały skuteczność właśnie tego, tych szczepów bakteryjnych w porównaniu z grupą kontrolną. Dlatego warto po niego sięgać, ponieważ mówimy o produkcie, który ma naukowe podłoże, który sięga po naturalną florę bakteryjną kobiet, naturalnie występującą oraz jest naturalną tarczą ochronną miejsc intymnych. Troszkę porozmawialiśmy o niepłodności, a chciałbym teraz powiedzieć troszkę o płodności, <laughs> a nawet o rezultacie tej płodności, czyli o urodzeniach. Kiedy dziecko rodzi się drogami natury, no to ma dość ciekawą przeprawę przez kanał rodny, podczas którego dziecko zbiera dość sporą ilość bakterii, które stają się jego pierwszymi, może nie do końca pierwszymi, ale jednymi z pierwszych bakterii zamieszkujących jego jelita. Zadbanie o właściwą florę bakteryjną pochwy zaowocuje tym, że dziecko będzie zasiedlone odpowiednimi bakteriami. To właśnie ten moment jest szalenie ważny, jest to wylanie fundamentu takiego rdzenia mikrobiologicznego dla potomstwa. Moment cesarki jest momentem, w którym no już z samego początku ograniczamy możliwość, jakby zmniejszamy ten prozdrowotny fundament. Popularne są teraz bardzo cięcia cesarskie i są na bardzo wysokim, jest bardzo wysoki odsetek tej, tego, tego sposobu rozwiązywania ciąży. Ja absolutnie nie neguję, natomiast chciałbym uświadomić, że spadający poziom odporności każdego następnego pokolenia, on po części wiąże się z tym, że zmniejszamy mikrobiologiczną różnorodność oraz ogólną ilość bakterii zamieszkujących jelita, nasze jelita oraz naszego potomstwa.
Pierwsze tysiąc dni to jest okres, w którym naprawdę w jelitach może zadziać się bardzo, bardzo dużo dobrego, ale także złego. To, czym zasiedlimy mikrobiom jelitowy dziecka w tych pierwszych dniach, będzie fundamentem, na którym będą stawiane kolejne lata. Te dolegliwości i te obniżone mm, korzyści z, z tych pierwszych tysiąca dni nie zaobserwujecie Państwo w ciągu pierwszych kilku lat. Owoce tego będziemy zbierali w wieku dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu lat, <clears throat> ponieważ do osiemnastego roku życia nadbudowuje się układ immunologiczny, który wykształcił się w ciągu tych pierwszych tysiąca dni. Dlatego tak ważne jest, aby urozmaicić, ale właściwymi bakteriami mikrobiom matki, po to, by właściwie przekazała go dziecku. Następnie, jeżeli były czynniki redukujące, czyli cesarka, czyli antybiotykoterapia w trakcie ciąży, a może już po urodzeniu, yy, sytuacje, w których yy, dziecko było narażone yy, na leki zmniejszające albo na sytuacje zmniejszające jakby mikrobiom jelitowy, to warto pomyśleć o wsparciu dzieci probiotykami, ale także pre, prebiotykami, czyli właściwym pożywieniem dla bakterii jelitowych. Dużo dzieci boryka się z zaparciami. Dlatego, ponieważ urozmaicona dieta nie jest częstym bywalcem naszych stołów. Jemy dość często te same rzeczy, bardzo często sięgamy po cukry proste, już szybko włączamy te, włączamy te produkty naszym dzieciom, a to owocuje właśnie zmniejszeniem różnorodności bakteryjnej oraz bardzo małą ilością błonnika, a to błonnik daje możliwość regularności wypróżnień, dokarmia bakterie jelitowe, które będą, y, odwdzięczą nam się różnorodnością oraz obfitą populacją. Skupiamy się bardzo mocno na kobietach i drogach rodnych, a co z partnerami? <clears throat> Czy oni są bezkarni? <laughs> Absolutnie nie. Chciałbym zwrócić także uwagę, że mikrobiom jest troszkę, przypomina falę. Jest on zależny od środowiska, w którym się znajdujemy, od tego, co jemy, a także od, od tego, z kim mieszkamy. Mikrobiom zwierząt, po części jedna trzecia mikrobiomu ludzkiego miesza się z mikrobiomem naszych domowych zwierzaków. Więc mamy tutaj wiele czynników, które mogą wpłynąć na różnorodność. Mężczyzna także powinien zadbać przede wszystkim o mikrobiom przewodu pokarmowego, ponieważ bakterie, które zamieszkują jego mikrobiotę jelitową, niekorzystne, mają, mogą w taki sam sposób przechodzić na partnerkę, tak jak y, mo- może się to dziać y, w przypadku samozakażenia. Dlatego, ponieważ wymieniamy ze sobą y, i płyny ustrojowe, i jakby bliskość ciał y, sprzyja tej mikrobiocie, że ona jakby przechodzi, nie, nie potrzeba tutaj transferu wielogodzinnego, wystarczą dosłownie kilka dotyków, otarć, wspólne łóżko i już mamy bardzo wyrównaną mikrobiotę obu partnerów. Zdecydowanie warto w tą stronę tutaj wesprzeć partnera nie tylko suplementacją cynkiem, witaminą D, które są tak powszechnie stosowane przy płodności, ale także zadbać o jego właściwy stan mikrobiomu jelit. Dość mm, dużym problemem są nawracające infekcje intymne, które w zależności od badań, ale mówią o około sześćdziesięcioprocentowej y, takiej nawracającym y, problemie. sześćdziesiąt procent kobiet, które miały infekcję intymną, mają ponownie w ciągu nie więcej niż pół roku. Jest to spore y, obciążenie, <clears throat> dlatego warto y, zwrócić uwagę na czynniki ryzyka. Takimi czynnikami ryzyka będą dość błahe przyczyny jak y, zmienność partnerów, y, niedbanie o higienę, ale w co jeżeli te czynniki ryzyka są naprawdę doprowadzone do minimum? Jest to osoba, która dba o higienę, jakby jest osobą, która zachowuje wszystkie czynniki, dba o wszystkie czynniki, które powinny przynieść korzyści w postaci zdrowego, zdrowego układu moczowego. A co z partnerem? Czy partner jest zdrowy? To ważne, aby obie strony zadbały o to mikrobiologiczne wyeliminowanie czynników ryzyka. Wiem, że panom zdecydowanie trudniej zwracać na tą uwagę, ze względu na to, że często nie mają żadnych dolegliwości z, ze swoim przewodem pokarmowym czy też z układem moczowo-płciowym, ponieważ są niemymi nosicielami. Warto zwrócić na to uwagę, warto wziąć to pod rozwagę i wspólnymi siłami postarać się o zdrowie kobiet.